Siema, witam was w kolejnym odcinku Victoria dwa Heart of Darkness. I co wykombinowałem? No, zagrałem jeszcze raz i okazuje się, że dziesiątego maja tego roku nagle wszyscy przestają mnie lubić i rozpoczyna się ten bug. E, Nie zostałem jeszcze Great Powerem i dobrze, ale pomyślałem w sumie, że uwaga, po drodze zrobiłem sobie tyle sojuszy i na co wpadłem? E, no znaczy tylko Szwecja się nie dołączy, bo ona jest w sferze rosyjskiej. Wypowiem wojnę o Kraków, do której dołączy się Rosja. I jeszcze zabierzemy sobie jakieś kory. Tym razem mamy sporo sojuszników. E, więc może być spoko. Zobaczmy, cyk. E, likely, maybe, likely, very likely, maybe, maybe. Proceed. Od razu robimy tak. I cyk. Ok. Try to... Ok. Niemcy dołączyli, Bawaria też, Hiszpania też, Niderlandy też, oni też. Eee, Ottomani się nie dołączyli, tak? Mhm. Wy się nie dołączyliście, chamy. I Szwecja, bo to jest ich sfera wpływów. Oni też się nie mogli dołączyć. A! Allenstein, osiemnasty January. Wyłączę wam to. Plus sześć defensa. Kiedy dojdziecie? dziewiętnasty. Okej. Grasslandy to nie dostaną minusów. Szybko zajmiemy Kraków. I dostajemy Ticking War Score. Okej. No chodź. No i cię mam. Jesteś już mój. Tu sobie oblegniemy Kraków, będziemy mieli Ticking War Score. Jak pięknie, ojej. Jeszcze mam na nich war goale a propos, wiecie, korów. Um, ja te trzy transportowce bym chciał stąd wywalić. Nie wiem, czemu one tu są. Inaczej. Dobra, tu trwa bitwa. Cyk. Cyk. Okej. Proszę mnie wywalić do floty transportowej. Tu powinien być. W ogóle robię sobie teraz flotę transportową do inwazji na Chiny. Jeszcze zobaczę, którą oni mają militarną, bo prymitywne nacje też mogą mieć. Eee, trzecią. Na...
czternastą. No znaczy ja też trochę inaczej zagrałem, ale powtórzyłem ruchy a propos właśnie tej Liberii. A propos tego. Niestety nie miał miejsca kryzys o Wielkopolskę czy Galicję. Znaczy był kryzys o Galicję, ten z U S A, no ale wiecie, no. O, teraz pojawił się. Tu w ogóle Kraków, ile jest minusów w tej prowincji. Tu was zmasakrujemy. E, no dalej, no. Ja chcę dodać tylko Wargola jednego, no. Okory, no. No chłopaki, no. Był już dziesiątego maj i... Nie, nie było dziesiątego maja, co ja mówię. E. I wy gdzie? Warsaw. Idźcie za nimi. Okej. Tu idziecie. Ile macie w ataku? Plus cztery, doskonale. I... Ej! Aha, Kraków spisowało. O, jaka szkoda. O, jaka szkoda, że Rosja została w wojnie. Gdzieś idą? Nie, nigdzie nie uciekałem, bo ich rozwaliłem do, co do joty. Mi nic nie okupują na szczęście. Kraków... <laughs> Oho, trochę wam to zajmie, moi koledzy. No dalej, ja chcę sobie dodać jakieś fajne tutaj war goal. Czy im jeszcze wypowiedziała wojnę Austria? I z Ga- e, e, e. I z Galicia jest moja, panie. Gdzie ty idziesz? Lwów. No a tam są ci. Czy to jest Lwów? Nie, to jest Lublin. Dalej. War goal. No. Ale tu z tego co... W... O, dobra, teraz w ogóle zrobiłem to badanie a propos, no, zbudowania kanału Sueskiego. Um, zrobił sobie, zrobiłbym sobie to tax efficiency. Tu robimy tak. Ok, to możemy wywalić w takim razie. No dalej, war goal. No. No. Persja się nie dołączyła z tego, co widzę. Hmm. Nie. To są moje tereny i nie będziecie sobie łazić po prostu. Chcą odbić moje... Moje tutaj święte ziemie etniczne.
Oho ho. szósty April. Ile ty masz w ataku, mój skarbie? Plus trzy. No dobra, to później pójdziesz. Idziesz teraz ty. Dziesiąty, ósmy, jedenasty. Atak plus cztery. No to chyba wszystko mamy wyjaśnione. O! Acquire Core. Co bierzemy? E, równe Wielko... Mazowieckie. Jeszcze mamy na to War Score'a. Aż oczywiście, że przyjmę, moi kochani Turcy. My się z wami... Tak jeszcze dostałem! Teraz wiecie, co zrobię? Zrobię tak i wypowiem kolejną wojnę. Bo w tej wojnie Trus się nie liczy. A, dobra, dobra, muszę poczekać do dwudziestego, spoko. Cyk. Okej. Przeciwko... Eee, tak. Myślę... No przeciwko Persji. No. Chcę dołączyć. Ale ja chcę dołączyć. Teraz zaczęli się bić moi sojusznicy, o Boże. Aha, nie mogę, bo po obu stronach są moi sojusznicy, tak? Czy jak to wygląda? A nie, bo mam trus. Jaka szkoda. Mamy żołnierzy. Aha! Dostaliśmy... Dostaliśmy żołnierzy za to, że po prostu... Patrzcie, bo to jest ciekawa mechanika. Jeżeli wygrywamy wojnę z zaborcą, będąc Polską, dostajemy żołnierzy, którzy byli uwięzieni, jakby wiecie, w więzieniu i tak dalej. I my dostaliśmy żołnierzy pewnie gdzieś na Syberii. Ależ oczywiście. Jednego inżyniera z Lublina. I tu jeszcze mamy działo. Czy mi się... Nie. To możemy wywalić, to działo. Mi potrzebne nie będzie. Tu coś dostaliśmy, czy nie? A nie, to po prostu mamy widok z perspektywy sojusznika. Czy inżyniera mi się opłaca brać? Nie. On ze... O Boże. Jeszcze artyleria jedna. Nie. Znaczy też... E, nie wiem, czy dobrze to rozumiem, bo też może być tak, e, że po prostu dostajemy ich za, za to, e, no, że po prostu to byli, po, to była polska kultura, byli żołnierze z polskiej kultury, którzy po prostu Eee, doszli do nas, bo... No kurde, gdzie ja mam jeszcze ich żołnierzy, moich żołnierzy w ich granicach? Halo. Tu jest moje, tu jest moje. To jest moje. Nie. Armię, dobra, inaczej. Zrobimy to z tej sposobu. Eee, te trzy tysięczne to będą. Mhm. O Boże, ale tych armii tutaj. Was stąd poproszę wypieprzyć. Ciebie też nie chcę. Już? No. Już powinno styknąć. O, o. Wielkopolskie. Call Allies. Nikt nie może. Ale mnie to nie przeszkadza. Idziemy tu i tu. Chociaż nie, ty pójdź tu. Cyk. Rozbieramy Rosję. Ojoj. Ojoj. Jaka szkoda. Rozbieramy Rosję. Papal States. A z kim ma wojnę Papal States? Nie. No, gdzie mnie tutaj po prostu wchodzicie? Modena. Z kim ma wojnę Modena? Przypuszczam, że... Mhm. Nie. Przypuszczam, że nie. E, czy przez Austrię przejdą Francuzi? To pytanie za sto punktów. A nie, bo też mają wo-, A też mają wojnę, okej. Czyli ja jestem tutaj względnie bezpieczny, tylko z Rosją muszę sobie poradzić. Dobra, niech będą te safety regulations. Jezus Maria, no. Mnie z tymi reformami zaraz to zatłuką. O co ja w ogóle wypowiedziałem? O Wielkopolskie, okej, to zaraz będzie moje. O co bym chciał o Brześć jeszcze. Proszę mi ich tu zniszczyć. Cyk. Ojoj, ojoj. Ojoj. Ktoś tu dostaje, ojeju. <laughs> Sorry. Tak, tak się cieszę, bo wygrywam. Bo mi tym razem lepiej poszło, gra się odbugowała. Ło! Ło! Ojeju! Ojoj! Rosja wybuchła! Komunistyczne bunty tysiąc osiemset osiemdziesiąty czwarty. Kto by się spodziewał? Ojoj! Ja, jak szko-, jak mi szkoda? Nie. W ogóle mi nie szkoda, tak szczerze. A nie, to oni będą okupować. To pójdźcie tu, jak już wygrają. Aha, dołączyliście się do bitwy.
Dobra, wam dam. Wyjdźcie tu. A wy tu. E, czy mogę wam dodać War Goal? Tak, to poproszę jeszcze Brześć. E, niestety East Galicia zajmie sobie Austria, chociaż... Nie no dobra, trochę im tutaj zajmują, chociaż... No nie wiem. Pod pupką się chyba trochę pali tej, tej Austrii, chociaż Francja do nich nie przyszła przez Sardynię i Piedmont. A powinna, bo to jest ich sfera. Idźcie tu. A nie, bo, bo tu Austria walczy, to oni będą oblegać. Idźcie tu. To jest jeszcze Brześć, okej. Mój war goal. Cyk. Sardynia, Piedmont. No dobra, niech wam będzie, walczycie z Austrią, to wam trochę pomogę, bo Austrii zwycięstwo też mi się nie widzi, <laughs> ale tu po prostu idą polityczne zagrywki, nie? Idź się tu. Wróć, no Boże. E, Mińsk, Brześć równe, Kijów e, równe. A wy co bierzecie? Mam nadzieję, tylko Galicję. Defender Occupation. Gdzie oni mnie tutaj blo-, Mhm. Nie. Mi się... A Francja mnie nie bije? A wygrałem z wami, okej. To idźcie ich dobić. Trzeci, czwarty. E, ja tu bym chciał jakiegoś lidera fajnego. Takiego z atakiem. E, no. Nie, ale bez min... Dobra, niech będzie Gustaw. Gustaw Piłsudski. Słodko. Ja nie mam co robić, bo oni już oblegają całą Rosję. Wiem, wiem co zrobię. Oblegniemy im stolicę i będą musieli zaakceptować wszystkie nasze warunki. No i będzie śmiesznie. E, Okej, poproszę jeszcze równe. E, niestety East Galicji już nie wezmę, bo ją sobie weźmie... E! Jakie Lost? Gdzie Lost? No nie! Nie, idioto! I co, pójdzie do zera? No spieprzaj mi stąd! Uciekaj, niech se kolonie okupują! Uciekaj! No... Wycofaj się w końcu z tej głupiej... Mm.
No, już sobie pójdziesz? I ty pójdziesz gdzieś tu. Belgia. A z kim walczy Belgia? Nie. E, wyjście tu. E, niech oni sobie to odbiją w sumie. Tu jest jaki? Supply czterdzieści jeden, trzydzieści jeden. Wy się wróćcie na nasze ziemię. Czy wy już z nimi spisowaliście? Nie. A to się przypuszczę niedługo stanie. Nie, ja dam im tutaj trochę powygrywać tą wojnę, żeby później zabrać moje... Eee, Acquire Wielkopo-, ale Wielkopolskie zaraz sobie zajmę. To nie problem. Chociaż nie, idź tutaj, w tą stronę po prostu zajmuj. Cyk. Ojeju, <laughs> ile ich tu idzie, ojeju. E, dobra. E! Dobra, bo mi zaraz Gdańsk coś zajmą. E, o proszę, research pointy. Wyjdźcie tu i później pójdziecie za... Bo jak oni zajmą mi Gdańsk, to będzie jedno prowincyjne państwo, więc nie mogą zrobić nic. Wyjdźcie sobie tu i tu. E, dobrze. Nie wiem, gdzie możecie iść. Tu, bo tu mi chcą od-, zająć. Tak, tak. Mhm. No, pomogą mi moi sojusznicy najlepsi. I co, ja dostanę za tą bitwę, tak? Znaczy Warscore za tą bitwę. Tak, plus cztery. A... Ja w tej wojnie naszy... Aha, ja uczestniczę tylko w tej, okej. E, dobra, teraz tak szybkie prze... zobaczenie armii. Ta nic nie robi, a ta... E, idź ich tutaj ściśnij. To jest... Do gąbę. E, hmm. Gdyby nie to, że tam jest Francja, to było doskonale. E, dobra, Brześć, mój war score. Cyk.
Ja tutaj nie będę bił Rosjan poza moimi tutaj ziemiami, które okupuję. Ojoj. A tutaj co jest? Kijów. Czy ja Kijów zajmuję? Czy jeszcze... Nie, nie mam tam jeszcze... Ale uwaga, czekajcie. Czy to jest czas, żebyśmy skończyli? Być może. Mhm. No cóż, no niestety tak wyszło. Znaczy niestety, raczej stety. No bo powstaniemy jak Feniks z popiołów. A na razie to ten <laughs> powstanie jak Feniks, ale mi teraz wchodzą po prostu zagrywki słowne. Brytyjczycy okupowani. Może do, zobaczymy jeszcze tą bitwę i koniec odcinka, bo nie wiem nawet ile mi wyszedł. No, czy zdążysz? A, zdążył. Jak pięknie ich masakruje. O tak. Oh yeah, baby. No i zniszczenie plus cztery. Skora, dziękuję. E, dobra. Dostaję już za Wielkopolskie. sto dwadzieścia tysięcy na tysiąc. sto dwadzieścia do jednego bohaterowie. E, gdzie oni idą? Dikoa, czyli tu. Żeby do nogi ich wyciąć idziemy. A tu jak? Nikt nas nie oblega, więc możemy sobie spokojnie zamykać te fabryki bez obawy, że to tak przez przypadek. E, dobra. Jak to wygląda ogólna sytuacja? No muszę czekać, aż oni tutaj po prostu, nie wiem, spisują czy coś. E, hmm. Mogę pójść. O co ja w ogóle walczę tutaj? O wszystkie kory poza Galicją. Rowne przecież... Oho, tu jest równe. Rowne. To ty idź do Rownego, mój tutaj przyjaciel. Tu jest Budiak. O Kijów nie walczę. Okej, to pójdziemy może im na stolicę. Tak? Jak to będzie tutaj? Raz, dwa, trzy. No, trochę tego będziemy musieli oblec, żeby mieć taki sznur. Ale dobra, to w następnym odcinku. Ja się na, na razie z wami żegnam. Cześć!